Ogólnie w poprzedniej części vloga nie zawarłam paru istotnych informacji, jakimi były właśnie ten piasek i te moje piękne gałęzie, które mam w klatce. Gałęzie są ogólnie moje z działki z jabłonki umyte, także to są swojskie, lepszych nie ma. Jej. Jak chodzi na przykład o rzeczy, które tam są yy, właśnie wymienione, to będą właśnie na samym końcu yy, tego filmu, będą po prostu pokazane, jaki to jest piasek pucek, jaki to jest multifix. Właśnie słyszycie koszatki w tle. Yy, B T W, to ten film mam mniej więcej pokazywać dzień po sprzątaniu, tak jak na przykład obiecałam, na przykład, he? Czy to w ogóle pasuje? E, tak jak obiecałam na TikToku, że to zrobię, bo tam właśnie wpisałam w opisie tego TikToka, e, którego tam dodałam właśnie z tymi koszatniczkami tego nowszego, e, to napisałam, że będzie vlog e, sprzed, po i dzień po. Więc e, nagrywam jeszcze dzień po, e, który jest dzisiaj, więc no, no ogólnie to nie, no nie da się po prostu utrzymać przy nich czystości. To są takie bałaganiarze, że po prostu no, no, no nie da się. Wszystko by rozwaliły, wszystko wszędzie by narobiły, to, to szokujące, no brud, smród.